Obejrzmy Frytoxa materiał, jak Polki dominują w CS. Plus problemy kobiecej sceny w ogóle.
Jako Polacy mamy bardzo bogatą historię w CS-ie, bo praktycznie od zawsze mieliśmy drużynę, która była bardzo dobra.
No. No mieliśmy i to mieliśmy kilka drużyn dobrych, nie? Ja uważam, że ten rok 2015, 16 jeszcze, no to mieliśmy w topie Virtus Pro, mieliśmy Vexed, tak? Czyli tam, gdzie ja grałem, mieliśmy CSGO Lounge, tak? Potem w Kinguin, no mieliśmy trzy drużyny, które były w top 20 rankingu HLTV, które uważam, że polski CS wtedy stał naprawdę na wysokim poziomie, nie? No a później się po prostu no i wyszło jak wyszło. Wiecie, o co chodzi. Nie no, wydaje mi się, widzowie, że Mercedes zawinił, nie? Mercedes zawinił, sami widzieliście, że po prostu Mercedesem niektórzy odjechali, niektórych zostawili po prostu i wygląda jak wygląda.
W CS 1.6 była
Mówicie, kobiety dobre na Derac były? No mi się tam wydaje, że tam one były obeznane na tej mapie i nie dało się z nimi wygrać. 100%.
Złota Piątka w składzie Neo, Taz, Luke, Lord i Kuben.
No.
Potem w CSGO było Virtus Pro w składzie Pasza, Snax, Biały, Neo i Taz, ale od
Było, było. Ale zobaczcie, biały wtedy jeszcze gniazda nie miał, nie? Zobaczcie, jaki przystojniak to był. Taki żigolak, zaczesane włosy na drugą stronę, nie? Taki Belmondo polski, co? A teraz jest rybakiem. A nie widać, no widzowie, nie widać, bo kamerka, ale teraz widzicie, o. Teraz widzicie, zobaczcie, żigolak, taki polski Belmondo normalnie. A teraz jeden z najprzystojniejszych rybaków w Polsce, nie? Więc no, jest jak jest. Wygląda to ładnie, wygląda to ładnie u pana Pawła. Ale dobra, dajemy teraz znowu na pełny ekran.
2019 roku nie mamy żadnej drużyny, której byśmy mogli być dumni i o której byśmy mogli powiedzieć, że są światową czołówką.
No.
Ale co jeśli wam powiem, że mamy taką drużynę? Bo tak się składa, że Polki z Navi Javelins robią dokładnie to samo, co lata temu robiło VP, tylko że na kobiecej scenie.
No jasne, że mamy. No ale nie w męskiej scenie. Mhm.
Dziś pogadamy sobie o tym, jak Polki zdominowały kobiecą scenę CS-a oraz o problemach kobiecego e-sportu.
No.
Jest to odcinek, który obiecuję od samego początku kanału.
Ale powiem wam, że nawet jak oglądaliśmy kilka meczy Navi Javelins, no to wam powiem, że taktycznie to ten CS jest nieźle przygotowany. Nie? Fajnie to wyglądało. Uważam, że dziewczyny naprawdę te taktyczki, jakieś egzekuty, wejścia, w ogóle ogarnięcie flesze, no mają nieźle zrobione, no ale aimowo no czasami, no tam no jest gorzej, widzowie, jest gorzej i podejmowanie takich decyzji w trakcie meczu, no to jest gorsze, o wiele gorsze jest, nie? Lepiej niż Emeritos? Możliwe, nie? Możliwe. Nie no, ogólnie one zdominowały właśnie scenę, ale nie w tym momencie, ale wtedy były naprawdę dobre. One top 2 świata były cały czas, przez 2 lata prawie, tak mi się wydaje. Ale zobaczymy zaraz, chyba że się mylę.
A teraz o kobiecym e-sporcie jest dosyć głośno za sprawą absurdów w rankingu Valve, więc to odpowiedni moment, żeby sobie o tym pogadać.
Też możliwe, że za mały staż.
Subskrybujcie kanał. Historia dziewczyn zaczęła się w Izako Boars, bo tam Hanka i Angelka stawiały swoje pierwsze kroki.
Subskrybujcie. Pamiętam.
Piły sobie źle na tych kobiecych turniejach, ale w 2020 roku
Jaki skład?
Zobaczcie po lewej, co to jest? Pączek, Bowie, Colt, Gruby Łukaszek. Co to kurwa jest? Ja nie wiem, co to jest? Jakiś mecz pokazowy jest do chuja, czy na TikToku?
Kobiecy esport totalnie raczkował i były to pierwsze turnieje dla kobiet, więc nagród tam prawie nie było. Mimo tego dziewczyny często dochodziły wysoko, bo zaliczały sporo półfinałów i finałów, ale gdy już przegrywały, to głównie na Galaxy Racer, które potem zmieniło nazwę na Nigma Galaxy, o którym też trzeba zrobić kiedyś odcinek, bo są to odwieczne rywalki Polek.
No i zobaczcie, ogólnie jak tu patrzymy, to nie wygląda to źle, nie? Zobaczcie, nie wygląda to źle. Tu drugie miejsce, drugie, drugie, trzecie, czwarte, trzecie, czwarte. No one właśnie miały problem z tą jedną drużyną, trafiały na ten Nigma Galaxy chyba, nie? No to one tylko przegrywały Polski właśnie tylko na tą drużynę.
Galaxy, o którym też trzeba zrobić kiedyś odcinek, bo są to odwieczne rywalki Polek.
No, Nigma Galaxy.
Jako że kobiecy esport raczkował, nie było w nim totalnie żadnych zarobków,
Ale fajnie ten CSGO wyglądało, widzowie, zobaczcie.
to w połowie 2021 roku żeńska dywizja Izako Boars się zamknęła, a dziewczyny zaczęły grać miksem totalne gitówy.
Ogólnie powiem wam jedną rzecz, ciekawostkę. Znacie Molsiego, nie? Widzowie, znacie Molsiego z Valoranta. On grał w CS-a, też dobry gracz w CS-a był. Teraz gra w Valoranta w Apex i ten gra w Tier 1. Słuchajcie akcję. Wiecie, że do Molsiego, do drużyny dołączyła osoba, która zmieniła płeć w ogóle? Tak, tak, tylko ciekawostką wam mówię, nie? Ale chyba, czekajcie, z chłopa na babę chyba, ty. Ale chyba. Czy chłop jest bab? Tak, chyba dobrze mówię, nie? Chyba dobrze mówię. Znaczy nie, no ja po prostu to nie, że no i tylko po prostu no ciekawostka, taka mówię wam ciekawostkę, nie? Że takie coś jest, nie? Takie coś się wydarzyło Molsiego. Ale no po prostu nie wiem, chyba pierwsza raz taka sytuacja na e-sporcie w ogóle, nie? Nie wiem, było takie coś w e-sporcie? Chyba nie było takiego czegoś, nie? Że takiej sytuacji nie było jeszcze w e-sporcie. Magix? Nie no, słuchajcie, no to jest chłop, no. Mam nadzieję.
Tam też uformował się core dzisiejszego Navi Javelins. Dziewczyny nie radziły sobie aż tak dobrze, dopóki nie przyszedł ESL Impact, czyli obecnie największa i chyba jedyna kobieca liga, która wtedy dopiero powstała. I na jednym z cash cupów dziewczyny doszły do samego finału, gdzie przegrały oczywiście na Nigmę Galaxy, ale dzięki finałowi zostały zauważone przez Navi, które postanowiło je podpisać.
Był ten ESL Show Impact pewnie. 750 dolarów.
I w pierwszym składzie Navi Javelins były Lina, Wicu, Hanka, Danu i Angelka. Jeszcze jako totalne gitówy totalnie rozjebały w lidze, bo zrobiły 6-0 i zagrały o slota na pierwszym dużym kobiecym lanie, już jako Navi Javelins.
No.
I niestety przegrały i nie pojechały na lana. Mimo to się nie poddały i dalej radziły sobie bardzo dobrze w tych mniejszych cash cupach i dwa z nich nawet wygrały.
Wygrały również quale do LANa w Walencji, w których musiały pokonać inne Polki z Entropiq.
No.
Na samym LANie zaszły aż do półfinału, gdzie przegrały na Furię, więc bardzo solidny wynik jak na pierwszego LANa w życiu.
Mhm. Nie, no dobry wynik.
Kolejny sezon ESL Impact ponownie rozjęły i zrobiły 6-0 w grupach, ale niestety znowu mecz o slota na LANa przegrały po bardzo wyrównanym meczu.
Nie no, one biły.
Pod koniec roku pojechały na swoje pierwsze Mistrzostwa Świata Kobiet organizowane przez IESF, na których w sumie nie miały zbytnio konkurencji i bez większych problemów wygrały, za co zgarnęły aż 20 tysięcy dolarów,
Mhm. No. No to już drugi raz, nie? Ale to już drugi raz wygrały, bo ISF wtedy wygrały, teraz wygrały ISF, tylko wtedy zobaczcie, 20k dolarów, a teraz chyba była za pierwsze miejsce, było 70 tysięcy, tak? Chyba? Dolarów? Tak mi się wydaje, widzowie, czy się mylę? Chyba 70 tysięcy teraz za ISF było. Więc no to jest już niezła pula, nie? Do wygrania, no 70 koła chyba.
co jak na
<laughs> Zestaw AGT, RTV i garnków. Widzowie, ja bym się cieszył, jakbym takie coś dostał, żebym na przykład wygrywał turniej i ma pan zestaw garnków na cały rok, przypraw do kurczaka różnej maści, wiecie, coś pięknego i piekarnik w zestawie. Dziękujemy, panie Bartoszu, coś pięknego, coś pięknego. Jak ja bym takie coś dostał, bym zadowolony, bo piekarnik to nie tania rzecz przecież, nie? A zawsze może się przydać. Odkurzacz z Chin? Też by było spoko. Ja bym był zadowolony z każdej nagrody tam, nie? Thermomix? Stary, Thermomix to nie, no bo kto by gotował, no nie? No już nie przesadzajmy, Thermomix sam gotuje. Tu musi być taka, żeby trochę tej kuchni postać, nie? Wiecie, o co chodzi. Że czasami troszkę w kuchni trzeba postać. No, trochę czasu, żeby zabrało, wiecie, o co chodzi.
jeszcze raczkujący kobiecy esport
Bo ja to bardzo lubię gotować. Ja na przykład w kuchni potrafię 2-3 godziny spędzić, sobie coś pogotować i to uwielbiam, tak? Mnie to odpręża. Powiem wam, kiedyś nienawidziłem gotować. Tak mnie to wkurzało, po prostu. Uważałem, że to jest strata czasu, a im jestem starszy, już jestem starym dziadem, to po prostu odpalę sobie jakiś podcast na TV, czy jakiś meczyk z CS-a i sobie gotuję. I to mnie odpręża, widzowie. I ja sobie nawalę żarcia i wtedy kałdun, taki kamień, wielki głaz i wiecie, o co chodzi, nie?
było bardzo fajną wygraną. No i też był to ich pierwszy wygrany LAN. Ogólnie 2022 nie był złym rokiem, chociaż te dwa opuszczone LANy trochę bolą, ale prawdziwa dominacja zaczęła się dopiero w 2023 roku.
No.
Ale zanim to przypominam o kosce, widzowie.
O, koska, widzowie, na nowy rok.
Mniej niż miesiąc do losowania został, więc daj tego suba, stary, bo lecimy jak ostatnio.
Właśnie.
Ledwo co 10 koła wbiłem, a już zaraz będzie 11.
Dajcie subika. Dajcie subika szefowi.
A jak dasz tego suba, to może nawet 12 koła do końca.
Właśnie. Sub, pamiętaj, że jesteś jednym subem, jak tu dołączysz.
Więc nie ma na co czekać. Lepszego kontentu z CS-a nie znajdziesz. Rok zaczęły od ESL Impact
Nie no, 3 godziny to przesadziłem, no ale z 2 godziny potrafię w kuchni spędzić sobie, tak? Czy zrobić sobie rosół, czy jakieś kotlety, tak? Różne rzeczy, no ale ja to, wiecie, ja nie robię kotletów jednego, dwóch, tak? Ja to robię kotletów od razu z 20, żebym miał na 4 dni jedzenia, wiecie, o co chodzi. Rosół to też napieram garu całego i że miał też na 3-4 dni jedzenia. Ja to nie robię w kuchni codziennie czegoś innego. Jak spaghetti na to od razu tego jest cały gar spaghetti i 5 dni to jem, nie? Ja to lubię po prostu sobie napieprzyć tego i tyle, no. Ja to mogę codziennie wpieprzyć na przykład pierś z kurczaka z ryżem i z buraczkami i to mogę przez cały tydzień jeść.
No i dziewczyny zagrały bardzo dobry turniej, bo doszły do samego finału, nie tracąc ani jednej mapy.
No.
Ale w finale czekała na nie oczywiście Nigma Galaxy i trochę szkoda, bo Vertigo było giga bliskie i kto wie, może na Inferno by to wzięły.
Nigma Galaxy. A jak?
Ale drugie miejsce też git. Też w marcu dziewczyny zdecydowały się na zmianę i w miejsce Danu weszła Leti, która została Iglem.
Mhm.
Nie wiem, czy Danu wcześniej iglowała, bo strasznie ciężko to sprawdzić, bo informacji jest dosyć mało.
Chyba iglowała, tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że iglowała.
Nowy rok to też kolejny sezon ligi, w której tym razem się nie potknęły na ostatniej prostej i dostały się po raz pierwszy na lanowe finały ligi.
Mhm.
I ponownie zagrały świetny turniej i doszły do finału, nie oddając żadnej mapy, ale znowu przyszła ta Nigma Galaxy i je w finale.
I no.
Tym razem dosyć pewnie.
No i słuchajcie, czyli mieliśmy taką drużynę kobiecą, no która biła, tak, na tej scenie. No biła, no nie mogła wygrać turnieju za bardzo, no bo ta Nigma Galaxy jeszcze lepiej grała. Ale tak się zastanawiam, czy po tej zmianie składu, na przykład z tej polskiej ekipy, co była, bo teraz już nie jest polska, teraz jest International, można powiedzieć Navi Javelins, bo tam chyba jest ta Astra i D7, no to wydaje mi się, że grają troszkę gorzej, nie? Tak mi się wydaje, że grają troszkę gorzej.
I potem powtórka z rozrywki. Wygrana liga bez żadnych problemów, kolejne lanowe finały, znowu finał bez większych problemów i znowu 2-0 od Nigmy Galaxy w
Mhm. Ale tak jak patrzymy, to tego hajsu trochę wygrywają dziewczyny, nie? Cały czas 25 koła dolarów, 25 koła dolarów, 25 koła dolarów, no to nawet na te drugie miejsca trochę hajsu też wpada.
finale. Tym razem dosyć sromotny bo pierwsza mapa do 6, a druga do 0, więc musiało boleć.
Hu, hu, hu.
I był to już koniec roku. No jak widzicie, nie było za wiele tych turniejów, a jak już były, to Polki kasowały wszystkich poza tą Nigmą Galaxy, która była totalnie nie do przejścia.
Mhm.
I przez te 2 lata dziewczyny mierzyły się 4 razy ze sobą i zawsze Polki przegrywały do zera.
Ale no, trochę wygrały, no.
No totalnie nie mogły znaleźć sposobu na tą Nigmę. Ale w kolejnym roku miało się to zmienić. W 2024 dziewczyny weszły oczywiście dalej, rozwalając wszystkich w mniejszych turniejach i na Traded League FE Masters wreszcie udało się pokonać Nigmę Galaxy, która zmieniła nazwę na Team Pigenos.
No. O proszę.
Teraz jeszcze je pokonać na lanie i będzie git. A taka okazja pojawiła się już niedługo później, bo na kolejnym ESL Impact.
Ale na internecie, widzowie, to się nie liczy.
Tak, nie ma zbytnio innych lanów dla kobiet, ale o tym za chwilę. Niestety dosyć niespodziewanie dziewczyny odpadły już w grupach po przegranych na Let Her Cook i na Fluxo Demons, czyli dwie całkiem dobre ekipy.
Mhm.
Też po tym turnieju dziewczyny zdecydowały się na zmiany
No. Ale słuchajcie, ja na przykład, czyli jeden turniej im nie wyszedł i zmiany zrobiły, bo ja ogólnie tak później już się nie interesowałem w ogóle tą kobiecą sceną, tak ostatnio się też człowiek zainteresował. Nie wiem, może jakaś kłótnia była, czy pochopne te zmiany były, no bo tak na serio, no wiadomo, że jeden turniej może nie wyjść, bo no zobaczcie, że one no tak naprawdę ostro no, na tych turniejach. No, ten jeden, jedyny turniej im nie wyszedł i zmiany zrobiły. Wiecie, no czy jest lepiej? No ja na przykład nie uważam, żeby było lepiej. No Let Her Cook, no to fajna nazwa jest, no to mi się podoba. No nie uważam, żeby było lepiej.
I tym samym zrezygnowały z w pełni polskiego składu, bo weszły dwie zawodniczki z zagranicy, Astra i D7.
No. No Astra jest dobra, no to są dobre, dobre zawodnicy.
Astra jest turbo dobrą zawodniczką i kręci obecnie 1.22 rating na iglu kurwa.
I to na iglu. No.
A D7 jest nieco gorsza, ale wciąż bardzo dobra. Ogólnie zobaczcie, jakie ratingi kręcą dziewczyny. Tylko też mało map mają na HLTV, bo jest mało turniejów i nie każdy jest na HLTV. Ogólnie zmiany raczej na plus, bo Lety i Lina troszkę odstawały, ale mimo tego, że skład zmienił się na międzynarodowy, to dalej jest polski core, przez co też jest polska flaga.
Mhm.
Po tych zmianach dziewczyny znowu zagrały na Traded League, gdzie ponownie ograły Nigma Galaxy, teraz już w barwach Imperial, ale był to niestety warty turniej. W lidze dziewczyny poradziły sobie wyjątkowo słabo, bo zakwalifikowały się na lanowe finały z ostatniego miejsca, więc tak ledwo, ledwo.
No beznadziejny turniej to był. No, ledwo. Oglądaliśmy nawet. Znaczy ja wiedziałem, że się dostaną, no bo tam grały naprawdę na słabą drużynę już o tego slota, ale no tu bardzo słabo im poszło.
Lecz przed samym ESL Impact pojechały jeszcze do Riyadu na kobiece Krajowe Mistrzostwa Świata z rekordową pulą jak na kobiecy esport, bo było aż 160 koła w puli, czyli mniej więcej tyle co na tier 2 turniejach.
Mhm. No, dużo.
Jako że były to krajowe mistrzostwa, pojechały tam starym składem z Liną i Leti. Był to dosyć ciężki turniej dla dziewczyn, bo ile przez grupę przeszły bez większych problemów, tak w playoffach były ciężary. Pierw bardzo wyrównany mecz na Szwecję, w półfinale również dosyć wyrównany mecz na USA, no i finał na Francję, który miałem przyjemność oglądać od samego początku do samego końca.
Ale Szwecja ma dobre zawodniczki, USA też. Mhm.
No i również po wyrównanym meczu dziewczyny wygrały i można powiedzieć, że zostały mistrzyniami świata.
Mistrzynie świata, coś pięknego, widzowie. A my, no niestety, męski CS też był na ISF, Permitta nie została mistrzami świata, no i wyszło jak wyszło, widzowie, no. Szkoda, szkoda, bo też mogli wygrać.
No i do tego wygrały aż 70 koła dolarów i jako że był to turniej, w którym grały jako Polska, a nie jako Navi, prawdopodobnie wszystko trafiło do nich, no minus jakieś 20% podatku.
Siema, King Grzybek. 70 koła to jest hit, nie?
Też po tym turnieju zaczęły się dziać jaja z rankingiem Valve, ale to za chwilę, bo
No, ranking Valve to takie tarło odpił, że to jest szok. Przejdziemy do tego też.
po Mistrzostwach Świata zagrał na kolejnym ESL Impact, na którym niestety odpadły w półfinale na Furię.
Mhm.
Tak szkoda tego Dusta, ajajaj. Cały turniej klasycznie wygrało Imperial, czyli Nigma Galaxy. Czajcie, że one wygrały wszystkie lany ESL Impact? Ja rozumiem, że można być dobrym, ale no bez przesady. Jak widzicie,
No. Trochę jak kiedyś Astralis, nie? Kiedyś trochę jak Astralis albo NIP. Wszystko wygrywają.
obecny rok nie był tak dobry jak poprzedni, ale nie powiedziałbym, że to dlatego, że dziewczyny zaczęły grać gorzej.
Lany wszystkie.
Po prostu zrobiła się większa konkurencja i nie ma już tylko jednej dobrej drużyny.
Mhm.
Tylko poza Polkami Imperial jest jeszcze na przykład FlyQuest Red czy Furia, które też grają całkiem dobrze.
No jest trochę więcej. No jest też Big Equipa, też chyba też tam nieźle grają dziewczyny.
Ale dobra, pora sobie powiedzieć o problemach kobiecego e-sportu i zacznijmy od rankingów. Ani
Znaczy słuchajcie, problemy. Ja uważam, że Valve powinno wprowadzić ranking dla kobiet osobny, HLTV powinno wprowadzić ranking osobny dla kobiet. Dużo ludzi się w ogóle może z tym nie zgodzić, no bo jednak no tu bariery fizycznej raczej nie ma w CS-ie, bo gramy w komputer, tak? No gramy w komputer, ale ja uważam, że i tak powinno być to wprowadzone na chłopów i kobiety. Powinny być mniejsze pule, też major dla kobiet też powinien być, tak jak w Valorancie jest zrobione to, bo Valorant ma fajnie rozwiniętą tą scenę kobiecą. I tam macie osobne Mistrzostwa Świata dla kobiet, turnieje dla kobiet i dla mężczyzn, wszystko jest osobno zrobione. Też powinno to być w CS-ie, ale to jest tylko <clears throat> moja opinia taka, jak powinno być, każdy może mieć inną, nie? Dlaczego mniejsze pule? No bo mniejsza scena jest, no jak masz mniejszą scenę, to mniejsze pule nagród macie. Tak powinno to wyglądać, nie? Więc no dlatego to powinno być oczywiście, jak dla mnie, zmienione, ale każdy może mieć swoje zdanie, może inaczej uważać, bo uważam po prostu, że kobiety są o wiele gorsze w CS-a i jest problem i czy to by coś zmieni w przyszłości? No na razie nie wydaje mi się, żeby była zmiana. No kobiety mają wiele innych problemów, wydaje mi się, w CS-ie i w ogóle w grach komputerowych jak grają, dlatego to powinno być osobne. Też zauważmy, że nawet po rankingu Valve, jakby Valve teraz brali drużyny kobiecą i męską, na przykład w tej samej organizacji, nie mogą wystąpić, więc no to też jest problematyczne, dlatego uważam, że powinno być osobne, nie?
ranking HLTV, ani tym bardziej ranking Valve nie mają podziału na żeńskie i męskie teamy, co jest totalnie bez sensu.
Potem będą teamy samych, no nie powiem co, ale wiem, o co ci chodzi, ale to też powinno być jakoś, no, sprawdzane, nie? <laughs> Ale jak na olimpiadzie, no mam nadzieję, że nie, bo tam to nie było za bardzo sprawdzane, nie? <laughs>
O ile ranking Valve to zrozumiałem, bo to Valve, ale ranking HLTV? Co to za problem dodać zakładkę z kobiecym rankingiem? Jest zakładka z regionalnymi rankingami, więc można też dodać zakładkę z kobiecym rankingiem.
Mhm.
Totalnie nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego dalej tego nie ma. Tym bardziej, że w zakładce ze statystykami można zaznaczyć w filtrach płeć, więc dlaczego w rankingu tego nie ma?
No. Właśnie. Teraz jak się człowiek rodzi, nie? To powinien mieć taką pieczęć powinni tobie robić kobieta, mężczyzna, że się urodziłeś tak, bo to już w przyszłości nie wiadomo, jak to będzie, nie wiadomo, jak to będzie. Widzowie, mam nadzieję, że takich czasów nie dożyję, bo teraz to różnie jest. Różnie jest, jak się rodzisz, to pieczęć, chłop, baba, nie? I tyle, wiadomo, o co chodzi, nie? Właśnie.
Tatuaże. <laughs> Nie, w ogóle, że nie można tego podrobić. <laughs>
Zgaduję, że to chwila, moment dla nich, żeby to ogarnąć. Do tego ranking Valve. To, co się tam dzieje ostatnio, to jest hit. Jak wiecie bądź też nie, od przyszłego Majora nie będzie turniejów RMR, a zaproszenia będą rozdawane na podstawie rankingu Valve.
No. Ranking Valve to jest hit.
I zaproszenie na turniej dostaną 32 pierwsze drużyny z rankingu. Obecnie w tym top 32 są aż 3 kobiece drużyny.
Zobaczcie. Furia Female jedzie na Majora. Imperial Female jedzie na Majora. Navi Javelins jedzie na Majora. Coś pięknego, widzowie. Nine Pandas nie jedzie, bo no niestety. Niestety jesteście gorsi. Nie no, ten ranking Valve to jest takie jaja tu są, że to jest szok, nie? Bo on jest uzasadniony dużo od puli nagród. Od puli nagród, no nie powinno być takiego czegoś zrobionego. No ale wiemy, że ranking Valve to nikt nie wie ogólnie, jak on działa za bardzo. No i to wygląda, jak wygląda.
Furia, Imperial i Navi Javelins. Sytuacja z Imperial jest o tyle pojebana, że ich kobiecy skład jest wyżej od tego męskiego. I gdyby zaproszenia na przyszłego Majora były rozdawane dziś, to właśnie ich kobieca dywizja by pojechała na turniej.
Ojeny.
Ale nie oszukujmy się, męski skład jest zdecydowanie lepszy.
No jasne, no, że jest lepszy, no.
Oczywiście z całym szacunkiem do dziewczyn, ale one obecnie grają w ESEA Main, czyli w lidze, w której jest obecnie Emeritos Banditos.
Ej, ej, my już tam nie jesteśmy, bo spadliśmy.
Nie muszę mówić, o ile poziomów wyżej jest męski Imperial.
Ale graliśmy.
Co prawda stają fiuta ostro ostatnio, ale dalej jest to tier 2 drużyna, a takie Emeritos jest tier 30 drużyną.
No. Jakie tier 30? Jak my pokonaliśmy w SAE Open drużynę, która miała 100 któreś miejsce w rankingu HLTV. Kurwa, no już nie przesadzaj tier 30, Frytoox, bo się pogniewamy.
Ale to przez to, że nie mają Shelly'ego w składzie. Z Shellym na luzie
O! Dobrze powiedział, dobrze powiedział, brakuje tego zawodnika. Shelly, chyba trzeba powołać go. Dobrze powiedział, teraz to dobrze powiedział.
byliby w top 100 HLTV.
Wybrnął.
Swoją drogą, Navi Javelins też jest w ESEA Main i obecnie niestety są w strefie spadkowej, ale mogą się jeszcze utrzymać. Dla Emeritos już raczej nie ma nadziei, bo specjalnie sobie poczytałem o tym i miejsca od 124 w dół spadają do Intermediate, a Emeritos jest 151.
No.
A dobra, bo uciekłem od tematu. O czym to ja? A, <laughs> ranking Valve. No jestem ciekaw, czy go naprawią do Majora, bo kolejny Major będzie jakoś w czerwcu.
Nie naprawią. <laughs> Nie, znaczy, no nie, no ja uważam, że naprawią ten ranking.
Zaproszenia pewnie z miesiąc wcześniej będą wysłane, więc jeśli dalej będą się łapały 3 kobiece drużyny, to będą niezłe jaja. Ale gdyby zaproszenia były wysłane dzisiaj, to niestety nasze Navi i Furia by nie mogły jechać, bo jedna organizacja może mieć tylko jedną drużynę, ale Imperial już by pojechało normalnie. Też tutaj przechodzimy do kolejnego punktu, czyli brak turniejów. Obecnie jedynym regularnym kobiecym lanem jest ESL Impact, który jest 2-3 razy w roku.
No mało ten SL Impact, nie? No. To jest taki major, można powiedzieć.
I tutaj jeśli Valve nic nie zrobi, to się to raczej nie zmieni, bo zainteresowanie kobiecym e-sportem jest wręcz przykre, bo
Dla kobiet.
Znaczy ja uważam, że i tak kobiecy esport się w miarę rozwinął, na lepsze oczywiście, no naprawdę się rozwinął, no i idzie coraz bardziej rozwinięty jest. Więc no miałem nadzieję, że też to się będzie rozwijało, że w ogóle esport w każdej dziedzinie się rozwijał, bo pamiętajmy, że na przykład esport w Stanach, stary, może być profesjonalnym zawodnikiem w Tekkenach, w Mortal Kombat, w rugby, w NHL, w tego NBA tam 2K24, tak? Chyba. Normalnie masz tam esport prawie w każdej grze. W Pokemony, tak. W Stanach normalnie wszędzie jest rozwinięty esport. W każdą grę. No w Europie tak nie za bardzo to jest rozwinięte, nie? Ten esport na razie to cały czas raczkuje, uważam.
Najlepiej oglądanym kobiecym turniejem jest pierwszy kobiecy LAN, a drugim najlepiej oglądanym kobiecym turniejem jest drugi kobiecy LAN, z czego ten pierwszy miał 110 koła w piku, a drugi 53 koła.
W Tetrisa pamiętam jeszcze był.
I nie są to złe wyniki, ale obecnie jest tragedia, bo dwa ostatnie duże kobiece turnieje, czyli Mistrzostwa Świata Kobiet, oglądało tylko 16 koła w piku, z czego finał oglądało chuj wie ile, bo nie mam premium na eSport Chartsach, a ostatnie ESL Impact w piku oglądało zaledwie 15 koła i było to podczas finału.
No.
No te liczby są okropne i nie dziwię się, że taki Blast czy PGL w to nie wchodzą, bo to się po prostu ani trochę nie opłaca.
No małe, małe, no. Znaczy wiecie, uważam, że jeśli byłby major kobiecy, by były naklejki, dajmy na to, dla kobiet czy coś, no to oglądałoby trochę ludzi tego majora. Uważam, że z 200K by oglądało ludzi. Z 200, tak mi się wydaje, 200-300K by oglądało majora kobiecego, co? Widzowie, jak myślicie? Bo jak tu no 110 było na SL Impact, no to wydaje mi się, żeby nie, żeby tam mi chodzi w ogóle przez cały major, nie? No to wydaje mi się, o i bab i kobiecy pikiem zrobić? Kurwa, wyobrażacie sobie? Kobiecy pikiem robić? Jezu, właśnie, pikiem byłby wtedy. To by były takie jaja, że szok. Tam to by było Eldorado, widzowie. Tam trafić normalnie 5 drużyn, to jak w Totka byś grał. No właśnie. Jeszcze by o jeden.
ESL już pewnie tyle siana przepalił na tym, że to jest a jak ESL się wycofa, to cały kobiecy esport padnie tak naprawdę. I tutaj powinno wejść Valve całe na biało i zrobić majora dla dziewczyn.
Powinni, tak, też tak uważam, tak jak wcześniej powiedziałem.
Pełnoprawnego majora z pikemami i naklejkami i niech dadzą im chociaż te 100 koła do puli. Nie musi być ponad bańka jak na
No, jasne. Uważam też, że dać im 100 koła w puli, nawet 150 i by każdy był zadowolony, nie? Żeby też w jakimś tam stopniu były doceniane.
normalnym majorze. 100 koła plus cała majorowa oprawa by wystarczyła i kobiecy esport by się bardzo rozwinął. Bo myślę, że finał takiego kobiecego majora miałby te 200-300 koła w piku na luzie. A gdyby Navi Javelins grało w finale takiego majora, to myślę, że u Izaka na streamie nawet z 50 koła by mogło być.
No, tak, mogłoby być, też tak uważam.
Bo lubimy oglądać, jak Polacy wygrywają w CS-ie. Przecież jak Nine dostawało na majorze, to oglądało to 120 koła osób u Izaka.
Też tak uważam. <laughs> Jak nine.
Dostawało na Majorze. No, wiecie, jak jest, no jest różnie, nie? Nie zawsze się wygrywa.
Więc dziewczyny też by się dobrze oglądały. A problem jest taki, że Valve jest skrajnie leniwe i pewnie nie zrobią tego.
No, wiemy, wiemy.
A szkoda, bo myślę, że to jedyny sposób na rozpromowanie żeńskiego CS-a. Bo założę się, że 99% z was słyszała o tym, że mamy Navi Javelins, które jest mega dobre. Ale też pewnie 99% z was nigdy nie obejrzało ich żadnego meczu.
My oglądaliśmy, widzowie, wspieramy kobiecy esport też.
Dlatego gorąco zachęcam, bo sam stwierdziłem, że obejrzę ten finał na ISF. Naprawdę się bawiłem i fajnie zobaczyć, jak polski team wygrywa taki turniej. Pewnie też zapytacie, gdzie można oglądać mecze dziewczyn, bo nie wiedzieć czemu Izak nie streamuje tego, co mnie dziwi, bo ma wykupione prawa do Esla, więc na luzie może komentować.
No.
I to też pewnie by podniosło zainteresowanie dziewczynami w Polsce. Ale obecnie praktycznie każdy mecz dziewczyn możecie oglądać u Angelki na streamie i dam wam link w opisie, żeby każdy z was dał followa i oglądał, jak kobitki rozwalają w tym CS-ie.
No, dajcie followa Angelce, właśnie.
No i też fajnie, gdyby HLTV zrobiło top 20 dziewczyn pod koniec roku. Co prawda są nagrody na HLTV Awards, ale takie top 20 najlepszych, które by widniało na profilu, byłoby spoko. No może top 20 to przesada, bo nie ma tylu wybitnych zawodniczek,
Top 5, widzowie. Top 5, top 10 max, bo no tam nie ma tylu zawodniczek raczej.
ale top 10 już jak najbardziej. Też mogliby dodać MVP i trofea za turnieje. To naprawdę chwila roboty dla nich, a byłaby to spora cegiełka do rozwoju kobiecej sceny.
Przed chwilą mnie oglądałaś? Dobrze, bardzo dobrze. Pozdrawiamy, pozdrawiamy Angelkę oczywiście.
No i to tyle na dziś. Myślę, że odcinek wyszedł całkiem spoko, ale widząc, ile się rozgadałem o tych problemach, to w sumie mógłbym to na dwa filmy rozdzielić, ale chuj tam. Subujcie kanał i widzimy się niedługo.
No. Właśnie, subujcie, widzowie, Frytoxa i lajka. Świetne materiały robi i coś pięknego. A ja lajka daję oczywiście. Super materiał, super materiał, widzowie.